Hold on, please. Guess who's back? A wiecie, co to jest? Co tu wystaje? Sosna. Antyrakowe boczniaki pozyskane z sosny. Wierzby, przepraszam, co ja pierdolę. Czekaj, sosna? Nie, wierzba. <laughs> Nie wierzba, kurwa. Brzuska, kurwa, brzuska. Ja nie jestem znawca drzewa. To jest brzozy, biała brzoza. Z kory tej brzozy. Tak to rośnie. To jest, o, mięciutkie, świeżutkie. Jedno zjadłem na szybko. Takie maybe baby. O, widzicie? Taki maybe baby sobie wciągasz na świeżo, nie? To jest, o, tak, gąbczaste. Gorzkie trochę. Sezon grzybowy, grzybowo-turystyczny uważam oficjalnie za rozpoczęty albo otwarty. <laughs> No. Wiedziałem, że ta reklamówka się przyda. Ekologiczna. Ale cóż, takie coś to poleci. Ale zobaczymy. Jednego se zjem. No i co robimy? Ogólnie ja nie wyrywam, bo słuchajcie, co się robi. Ja tego nie wyrywam, nie wykręcam czy coś, tylko zostawiam tyle dla potomnych, <laughs> że ktoś już tu był, czyli miejscowa już jest zaznaczona. A poza tym zostawiam całą grzybnię i ta grzybnia się będzie rozrastać. Nie wolno wydzierać, wykręcać czy coś. Odkrawujesz, zostawiasz swój znak. A jak ci nie pasuje znaczyć, robisz tak i nawet lepiej. I za 2-3 dni w tym miejscu można się spodziewać kolejnych. A jak to wyrwiesz, o tego, to ta grzybnia jest zbyt słaba, ona jest zbyt... Tu chodzi o zachowanie tej wilgoci. Ja to zostawiam, żeby wilgoć była zachowana. Rozumiecie? I ta wilgoć będzie karmić kolejne tutaj zarodki. A jak ty to wydrzesz, to zostanie suchy system korzeniowy, bo to systemem korzeniowym idzie, bo ten odsłaniasz system korzeniowy, jest gorąco i automatycznie on wysycha. A jak zostawisz go wilgotny, to welcome back. <laughs> Pozysk jest. No i tak się kręcę jak smród po gaciach. What is this? What is this? O, widzicie? Tu był grzyb, ale to jakiś nie wiadomo co, blaszkowaty jakiś. I widzicie, on się elegancko tutaj roz... No. O, takie samo coś zostawiamy, tylko bez tego kapelusza. Kapelusz zawijamy i zostawiamy w miarę naturalnie, tak jak żeśmy tutaj przyszli. Kozik profesjonalny. Profesjonalny.
Takie coś to podstawa. No i chodzimy, zbieramy grzyby. O, tak to wygląda. Widzicie? O, tego można już zebrać, jego można zostawić, ale ja go sobie wezmę. No. Antyrakowe. Patrzymy, co się dzieje. Ja jestem swoim offroadowym sprzętem. O. No i dalej nóż. Słuchajcie, jak nie robię filmu, to jestem jedną ręką zajęty nożem, bo jak się urodziłem, to całe życie latałem z kluczami i z nożem. Znaczy całe życie nie. Za gówniarza latało się z kluczami, otwierało się różne po... Ja nawet skup jabłek otworzyłem. <laughs> Później się prosiłem kogoś, żeby to zamknął. Dym był. Ale byłem na tyle odpowiedzialny, żeby zgłosić, że otworzyłem i nie mogę zamknąć. Chodziłem i otwierałem różne kłódki. <laughs> Kurwa. Nie kradnąc nic, no nie? O. Piękny borowik. No, już go wyrwę, bo tutaj szkoda tego korzenia nawet marnować, bo to borowik się trafia raz na ruski rok. Ale popatrzcie. Książkowy okaz. Pytanie, dlaczego on jest taki, kurde, podkryty takim, o, opryskiem. Czekajcie, komar. Srebrny metalik. Tym nas pryskają. Widzicie? Metale ciężkie. Tak zwane. O. Fokus. Widać. Może do słońca troszkę. To nie jest ślimak. Albo może ślimak, ale dobra, straszę was. <laughs> Obczyszczę go trochę. Moje bojówki Moro. To są moje oryginalne spodnie z wojska. Przydział mój. Do tej pory się trzymają. No. Co wam powiem? Zbieramy grzyby. Zostawiamy ściółkę, tak jak mówię, pod grzybem nienaruszoną, czyli odciętą. Tak jest wskazane. A tutaj, że zapierniczyłem całego prawdziwka, to ja tutaj natury nie uszczuplę tym tematem. Bo tutaj tego jest... No. O, i tego też. Ale natura wygrywa z głupotą ludzką, dlatego jest depopulacja, reset tak zwany. Bo ktoś tu porządek musi robić. I ja na przykład już nie mam tego za złe, z tego względu, że ja... Słuchajcie, jak nie tego, to ja sam kapelusik w górę oddzieram i tyle. I resztę zostawiam. Na szybko. Ja nie ruszam tego, kapelusza zwijam. Tak jak sarna na przykład przychodzi, plądruje. Dużo zwierząt lubi na przykład amanitę muskarię.
Tego już nie biorę. Na przykład. Zostawiam, nie zrywam, bo mi nie jest potrzebny, to po co zrywać, no nie? Ale sprzęcior, ja od razu mówię, ja kłady w lesie na tym rowerze doganiam bez problemu. Bo ja mogę jechać na skróty. Wąsko i też wysoko. Ale ja mam drugi rower na wyższych kołach i myślę, że ten drugi rower będzie też fajny. W ogóle jest wyższy tamten rower. I taka damka. Więc tam trzeba będzie zaaplikować tylko porządną oponę terenową. Ja tutaj też oponki terenowe fajne mam. O proszę. Explorery. Continentale. Tu nie ma lipy. Te opony dobrze robią w lesie, a to podstawa. Podstawa podczas hamowania przede wszystkim, bo jak już dochodzi do skromej, znaczy <laughs> skromej, kurwa, <laughs> stromej góry, nie liczyć ze sromej, <laughs> bo sroma góra też jest, tak zwany wierzchołek łonowy, czy jak to się tam nazywa. Tak mi się, czekaj, jak to się nazywa? Wierzchołek łonowy, tak. Sroma góra. <laughs> A tutaj jest stroma góra. Zaraz wam pokażę. O. Popatrzcie, jakie są zajebiste tutaj ścieżki rowerowe ogólnie. Tutaj se kładem z kulturką można przejechać. O, tą ścieżką, tak. No, jak już ma taką konieczność. A nie borykać komuś, kurwa, pod domem. <laughs> A ja tam jeszcze foty wrzucę. Mam jedną, o, filmik nagrałem. Tylko się zastanawiam, czy go wrzucić. Może go wrzucę. No, jak zryły koło sąsiada ten, no. Pagór tak zwany. <laughs> Pagór, nie pagór. Rów, który jest strzyżony regularnie przez służby komunalne kosiarkami bijakowymi. Więc te rowy są względnie jakoś utrzymywane przez zarząd, za który płacimy podatki. Rzecz jasna. No, powiem wam, kurwa, wysoko jest, opatrzcie. To się tak zdaje, ale to, o, jest cliff, tak zwany high cliff, albo hail cliff, tak zwany. Jest hill climb and hill cliff. Ja tutaj, popatrzcie, puszczam rower, patrzcie, jak tam zapierdala od razu. O, prrr, Baśka, gdzie, prrr, o. No i taki spacerek po lesie, zajebista sprawa. <laughs> Dotleniające. Pamiętajcie, słuchajcie, my jesteśmy zajebiście wysuszeni teraz poprzez no, tak zwany efekt cieplarniany, tak jak to mówią, ocieplenie klimatyczne. Ale tutaj ja bym bardziej zwrócił uwagę na ilość spalin w powietrzu. Wysoka temperatura, mało wilgoci teraz. To ludzie stali się nie do Wodnieni. O, popatrzcie, jaki piękny okaz ceglastoporego. To jest książkowy okaz. Fajny jest taki meszek. Alcantara. <laughs> Albo zamsz. Fajny, fajny. Ale ja go nie wiem. A może wezmę jednego, czemu nie? Spróbuję się. Jeden kapelusz nikomu nie zaszkodzi. One są ogólnie jadalne, nie? Tylko je trzeba 3 albo 4 razy gotować, bo gdzieś gorzkie niby są. Ale ja to muszę jeszcze sprawdzić, ale piękny jest okaz. Czyściuteńki, piękny. O, tu już rośnie, popatrzcie. Drugi. Ach, kurwa, wa. A ten robaczywy. Dobra. Mogłem go nie ciąć. Ale o, ale zostawiam, nie robię chamstwa. I ważne jest, żeby go kurwa przykryć, żeby go zaraz nie wysuszyło. Jak go przykryjesz, to na pewno on się tutaj odrodzi. I zostawiamy tak, jakby to powiedzieć, zbożnie. Nie odpierdalamy maniany. No, kawałeczek się przejdę. No i taki, kurde, popołudniowy, przedpołudniowy rozruch fizyczny. No, wskazany, wskazany. Ze względu na to, że tutaj w tym lesie ogólnie, w lasach jest zachowana wilgoć. I troszkę naturalnie tą wilgoć na poziomie komórkowym trzeba sobie wchłonąć. A jak wchłonąć? Bardzo dobrze jest przez płuca. Ja się tutaj jeszcze kopsnę. O, tędy. Ja idę z buta ogólnie, a tak to bym sobie jechał, no nie? Bo ja sobie jadę rowerkiem tutaj na lajcie, tylko teraz kręcę film. Na hamulcach, dlatego tutaj hamulce też podstawa. Ja jakichś tam takich hamulców nie mam, ale mam Shimano taki już, no, z średniej półki, no nie? Amortyzator. Rower jest podstawa. Ale bardzo ważna jest duża zębatka. Tu już jest maksymalne przełożenie pod górę, nie? Pod klif tak zwany. Bo tu jest 2, 4, 6 podstawowych, nie? A ta jest ekstra terenowa, czyli siódma ekstra, nie? A z przodu są trzy. Osłony porozwalane. Ale osłona niech se będzie, ja i tego, no. Osłona, żeby mi takiego, kurde, tych spodni nie wciągła, nie? Bo buty butami, ale ja mam szerokie dzwony, no nie? Polish Army. <laughs> Ci algorytmy od razu wyłapują. O, pięknie. Algorytmy od razu wyłapują. Widzicie? Dobra, kurwa, nie chce mi się go, kurwa, tego noża wyciągać. Ale ciężko go, kurde, wyrwać. Tak lajtowo, żeby go, kurde, nie uszkodzić. Dobra, poświęcę się jeszcze raz. Chodzi o to, że film kręcę, a tu już 12 minut, to ci się, kurwa, już nigdzie nie zmieści. Dobra, to na razie ci pachej.